Bierzemy dieselka. Zobaczymy, ile nam wyskoczy.
No i mamy internet, jesteśmy uratowani.
Robimy wypad na miasto. Ja i żona małżonka. Córka poszła z koleżanką.
Też na wypad, wypad na miasto.
Też, też na miasto. Zobaczymy, o której wróci. Niech cały świat widzi, że ja myję naczynia.
Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Właśnie tak dzisiaj spaliśmy. Dzisiaj mieliśmy ciszę i spokój. Wyspaliśmy się na potęgę. Jesteśmy gdzieś między Berlinem a Ulm, także duża rozpiętość. Do Ulm mamy mniej więcej pięćset kilometrów. Tam mamy jeszcze jedno fajne miejsce do zobaczenia, a potem lecimy nad Jezioro Bodeńskie do naszej przyjaciółki. Słuchajcie, tu było po prostu super. Szliśmy tak zmęczeni i w którymś momencie stwierdziłam, że dobra, szukamy miejsca na spanie, bo jest za późno. I tam jakieś dwie opcje mieliśmy w tej miejscowości, a w końcu wylądowaliśmy tutaj. Tu jest jakiś stadion, zobaczcie. No i w związku z tym ten parking jest właśnie taki duży, ale śmiesznie, bo te lampy się nie palą tutaj, te, które widzicie. O, to było ciemno. Więc jak zajechaliśmy sobie tutaj, to chyba tylko paliły się te lampy przy tym obiekcie. I tak naprawdę było widać tylko, słuchajcie, ten parking, który jest tutaj z przodu. A ja na Google spojrzałam, że tu jest jeszcze właśnie takie jakby dwie kolejne warstwy, jak to ja się śmieję. No i po wielu próbach zaparkowaliśmy tutaj. Super, ale mówię, tu było ciemno jak nie wiem, więc stwierdziliśmy, że w ogóle zero samochodów. To, co teraz stoi, to stało wieczorem. Nikt w nocy nie przyjeżdżał, także miejscowa super, no takie przelotowe miejsce do spania, mega. W opisie wam zrzucę, zrzucę wam G P S-ka od tego miejsca, bo naprawdę można spokojnie się tutaj zatrzymać. A ja idę budzić do końca moją rodzinkę. Jemy śniadanko i śmigamy dalej. Pogodę mamy piękną, więc będzie fajnie.
No i przyjechaliśmy na stację. Pierwsze tankowanie w Niemczech. Zaraz zobaczymy, w jakiej cenie jest paliwo. Bierzemy dieselka. Zobaczymy, ile nam wyskoczy. jeden pięćdziesiąt siedem, jeden pięćdziesiąt sześć przecinek dziewięć, czyli jeden pięćdziesiąt siedem. No to jest taniej niż na autostradzie, bo na autostradzie przed chwileczką patrzyliśmy, jakieś dziesięć minut temu, no to było po jeden dziewięćdziesiąt osiem, także prawie za dwa euro. A tutaj mamy jeden pięćdziesiąt siedem, także jest taniej. Zobaczymy, ile wejdzie. Powinno wejść około czterdziestu do czterdziestu pięciu litrów. No i ile weszło? siedemdziesiąt trzy euro, czterdzieści sześć litrów. No pomyliłem się o jeden litr. Mówiłem czterdzieści i czterdzieści pięć. Także idziemy płacić. Korzystając z okazji, że jesteśmy na stacji i na tak zwanym autohofie, to tutaj mamy kranik z wodą. Zaraz pokażę. Mamy kranik z wodą i można pobrać wodę. Kiedyś jak jechaliśmy przez Niemcy, to zatrzymał, znaczy zatrzymał, stał pan z ciężarówki. Powiedział mi, że najlepiej wodę brać z autohofów, a nie z, to, z takich mopów, bo na autohofie jest woda taka specjalnie przeznaczona dla kierowców tirów, żeby mogli po prostu tą czystą wodę sobie pobierać, więc jesteśmy na autohofie, wlewamy wodę, którą mieliśmy w bagażniku i uzupełnimy w naszym zbiorniku dużym. Tam Magda zauważyła, że też jest podobno zrzutnia toalety, no i może szarą wodę uda nam się zrzucić, także robimy serwis. My już wodę uzupełniliśmy baniakiem, ale jakby ktoś na przykład chciał tutaj podjechać i sobie podłączyć wąż, to węża, to mógłby to zrobić też, bo końcówka jest. No i jest możliwość jakby też wkręcenia swojej końcówki. My tam jesteśmy. Idziemy zobaczyć na drugą stronę stacji, bo tam podobno można zrobić serwis, więc idę zobaczyć, czy tak faktycznie jest. No i tutaj jest faktycznie z tyłu stacji jest yy, słupek. Tutaj mamy stację, tam tankowaliśmy. I tutaj proszę spójrzcie, jest słupek, teraz jest akurat zajęty, tam ktoś robi serwis. Także fajnie, damy namiar, bo można to zrobić za darmo. No i to, jak wiemy, w podróżowaniu jest bardzo przydatne, prawda? Także korzystając z okazji, że robimy przerwę, Magda zrobi nam owoce, napijemy się kawę, zrobimy serwis i pojedziemy dalej. Także super.
A tutaj jeszcze zobaczcie, można zrobić też pranie. Także można zrobić sobie pranie, jakby ktoś chciał podjechać. osiemnaście kilogramów. Taka maksymalna. osiem kilo i osiemnaście kilogramów. Takie pralki. Także AdBlue też można zatankować. Także full service, jeżeli chodzi o tą stację. Bardzo dużo tirów. No i jak to autohof. To, co kiedyś pan kierowca nam powiedział, sprawdza się. Także jak chcecie robić serwis, jak chcecie kompleksowo wszystko zrobić przy samochodzie, to na autohofa trzeba wjechać, jeżeli chodzi o Niemcy. A idę do wana, bo tam już czekają na mnie owoce i kawa.
Tak stoimy, słuchajcie. Jesteśmy w miejscowości Blaubeuren i idziemy zobaczyć najbardziej niebieską miejscowość Niemiec. Tak podobno się o tym miejscu mówi. Oprócz tego mamy tutaj, e, zobaczcie, już takie domy fajne z tym murem pruskim. Mamy tutaj jeszcze takie bardzo fajne miejsce, to jest źródełko. I już ustawiłam mapę, to jest gdzieś tam, także w tamtą stronę idziemy. No i jak macie ochotę, to chodźcie z nami. Jesteśmy nad krasowym źródełkiem rzeki Blau i to miejsce zostało okrzyknięte najbardziej niebieskim miejscem w Niemczech. Tutaj naokoło jest ścieżka spacerowa i w weekendy zazwyczaj bywa dosyć tłoczno. No dzisiaj mamy szczęście, bo jest tak fajnie mało ludzi. I jest parę legend dotyczących tego miejsca. Jedna z nich mówi, że źródełko jest dlatego tak niebieskie, bo codziennie wlewa się beczka atramentu. Z kolei druga legenda mówi o tym, że yy, tutaj był problem z pomiarem głębokości tego źródła i wierzono w to, że yy, na dnie mieszka syrena, która za każdym razem kradnie te przyrządy pomiarowe i dlatego tej, tej głębokości zmierzyć nie można. Udało się w osiemnastym wieku w końcu zmierzyć głębokość. Jest tam około dwudziestu metrów. Także no, dosyć sporo. Yy, I jeszcze jedna taka ciekawostka. Znaleziono tutaj w okolicy system jaskiń. To dosyć niedawno odkryto, ale te jaskinie są do eksplorowania tylko i wyłącznie przez doświadczonych nurków.
No i tak sobie idziemy po tym miasteczku. Tutaj jest klasztor, od którego tak naprawdę cała historia miasta się zaczęła. O, tam z tyłu wieża. Eee, dzięki temu klasztorowi, albo właściwie przez ten klasztor, nie wiem jak to ująć, w jedenastym wieku rozpoczęła się tutaj historia tego miasteczka, dlatego że w momencie, kiedy ten klasztor został wybudowany i otwarty, podziało się tak, że tutaj zaczęło coraz więcej rzemieślników się zjeżdżać, coraz więcej osób, które chciały po prostu tu zamieszkać, pracować dla klasztoru. No i zaczęło się rozwijać miasto. A tu zobaczcie, wszędzie ten mur pruski i piękne zakamarki. A jeszcze chwilę się poszwendamy. Tam na górze jakaś, nie wiem co to, strzelnica. Idziemy się jeszcze chwilkę poszwendać i jedziemy dalej. Powiem wam tak, Google Maps troszkę nam głupieje. Zobaczcie, jaką drogą nas prowadzi. Co to się po prostu dzisiaj dzieje. Jedziemy ze źródełka do, nad jezioro Bodenskie. No i po prostu, <laughs> no jest pięknie. Tak naprawdę jest pięknie. <laughs> Bardzo ładna droga. Tylko kurczę, my już trochę zmęczeni jesteśmy, już byśmy chcieli, żeby ta droga była trochę szersza. No ale nic, trzymajcie kciuki, żebyśmy w końcu wyjechali na jakąś normalną drogę.
Dzień dobry w nowym dniu. Właśnie moje dziecko się pojawiło. Mój mąż idzie. Tutaj spaliśmy dzisiaj. A teraz idziemy. Tutaj mamy stację benzynową. Idziemy kupić e, winietę i idziemy kupić internet. Bo mój mąż wypatrzył, że internet jest po ile?
Jeszcze raz?
Że internet jest po ile?
dwadzieścia franków, ale to sprawdzimy, czy tak faktycznie jest.
dwadzieścia franków. Zaraz pójdziemy to sprawdzić, a winieta po czterdzieści franków. A śniadanie to się okaże. Także idziemy.
No.
No i mamy internet, jesteśmy uratowani. Słuchajcie, tak jest.
Mamy łączność ze, ze światem.
dwadzieścia franków, to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt kosztuje na... Na ile?
Bez limitu.
Pomóż. Na ile czasu, bo ja nie pamiętam na ile czasu.
Be, e, na miesiąc.
Na miesiąc. I teraz tak, to jest bez limitu i za każde dwadzieścia cztery godziny schodzi nam dwa i pół franka. I możemy zrobić coś takiego, że na przykład użyjemy tego przez pięć dni, potem wymienimy, bo pojedziemy do Włoch i wymienimy na włoską kartę i resztę pieniędzy, które nam zostanie, wracając, możemy sobie jakby włączyć i będzie działało. Także miesiąc czasu jest czynny, a przez y, każde dwadzieścia cztery godziny schodzi nam dwa i pół franka. Każde dwadzieścia cztery godziny, kiedy karta jest na osiem dni ciągiem, tak.
Czyli łącznie na osiem dni ciągiem, można powiedzieć.
Także myślę, że oferta jest całkiem fajna, bo jest bez, bez limitu ten internet.
Teraz przechodzimy przez granicę. Wracamy do Niemiec, bo tutaj niedaleko granicy jest Lidl. Idziemy kupić sobie świeże pieczywko. A tak wygląda granica między Szwajcarią a Niemcami.
Jeszcze kolejna rzecz, która jest potrzebna, jeśli chcecie pobyć sobie w spokoju ducha w Szwajcarii, to jest winieta.
Winieta. I ona jest ważna do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Tak.
To jest winieta roczna i zapłaciliśmy czterdzieści euro. czterdzieści franków. czterdzieści franków. Jesteśmy w Szwajcarii.
Tak. My jesteśmy za blisko Niemiec i y, za bardzo się kręcimy Szwajcaria, Niemcy, więc tam tutaj się te kwoty.
I teraz tak, e, mamy jeszcze z dwa tysiące dwudziestego pierwszego winietę, której nie odkleiliśmy. Dzisiaj przyszła pora na nią. A jakoś nigdy nie było czasu i zawsze zapominałem. I wtedy nakleiliśmy tam i teraz będzie ciężko to odkleić. I można nakleić ją też tutaj. Tu albo tutaj.
Tak, bo tak właśnie...
Z tej strony, więc tutaj, tutaj ją chyba nakleimy, nie?
No właśnie tak widzimy, że ludzie mają tak naklejone, więc chyba też nakleimy.
No, przy lusterku, no.
Łatwiej będzie zdjąć potem tak.
Lusterka nie mamy, ale to jest miejsce na lusterko.
A może byśmy od tej strony na lusterku nakleili?
Myślisz, że będziesz sczytywać?
To byśmy się dowiedzieli <laughs> po, po powrocie do domu.
Tak, dostalibyśmy takie dokumenty pewnie z mandatem.
Tak, do wypełnienia.
No.
No dobra, to co, przyklejamy, tak?
Przyklejamy. Jak powiedział, tak zrobił. Naklejka naklejona. Z tej strony to wygląda tak. Proszę bardzo. Po prawej albo po lewej stronie lusterka. Lub z tej strony, tak jak mieliśmy na dole, albo u góry. No ale przykleiliśmy tam, bo tam nikomu nie będzie przeszkadzać. Także jest ok, teraz możemy jeździć. Winieta jest na e, autostrady, a że będziemy poruszać się po autostradach szwajcarskich, to dlatego mamy winietę. Kawka już wypita. Stoimy nad jeziorem Bodeńskim. Jak się nazywa ta miejscowość? Berlingen, o właśnie. Bo ja oczywiście nie przypomniałbym sobie. Moje dziewczyny grają tutaj w Tromino. I tak jest fajnie. Taki chill out dzisiaj. Odpoczynek po trzydniowej trasie. No tak naprawdę e, ostatnie trzy dni to spędziliśmy głównie w samochodzie, chociaż coś tam zwiedziliśmy oczywiście, ale na odpoczynek nie było czasu, więc dzisiaj taki pełen relaks, pełen chill out.
Halo, halo. Jak to coś tam zwiedziliśmy?
Tak?
Byliśmy w super miejscu przecież.
No tak, no ale, ale to było wszystko takie, wszystko takie na, na tym, na tempie, nie?
No jest, dwóch super miejsc. No tak, trochę tak nie, nie daliśmy rady jeszcze z, wystopować po, po tym, po pracy i po wszystkim, a dzisiaj sobie...
Jeszcze na obrotach byliśmy. A dzisiaj, teraz pan ma relaks.
No.
Super.
Tu sobie tak stoimy, bo potrzebowaliśmy zrzutni toalety. No i znalazłam na Park for Night informację, że w Konstancji, czyli właściwie rzut beretem od miejsca, gdzie jesteśmy, jest e, zrzutnia toalety. Więc przyjechaliśmy sobie na parking. Tu też można, słuchajcie, zatrzymać się na noc, jakby ktoś potrzebował. Więc taka fajna miejscówka, wrzucę wam ją w opisie, jakbyście byli w tych terenach i mieli takie zapotrzebowanie, to zaglądajcie.
Wyszliśmy sobie jeszcze wieczorem na spacer. Może gdzieś usiądziemy w jakiejś knajpce, ale chcę pokazać wam granicę tutaj nad wodą. Tutaj jest granica między Szwajcarią a Niemcami. I my właśnie teraz ze Szwajcarii przechodzimy do Niemiec. Zamówiliśmy sobie frytki dla Matyldy. Matylda zje sobie takie fryteczki, podobno najlepsze w okolicy. No i takie trzy piwa.
Jest dobrze.
To są piwa regionalne, ale nie powiem wam z jakich regionów, bo trudno wypowiedzieć to.
Z regionu.
Ale, ale z regionu, tak.
Z regionu, po prostu z regionu.
No dobra, no to okej, to siadamy.
Jesteśmy jeszcze w Kreuzlingen.
Idziemy na spacer.
Tak, robimy wypad na miasto. Ja i żona małżonka. Córka poszła z koleżanką.
Też na wypad, wypad na miasto.
Też, też na miasto. Zobaczymy, o której wróci. Plan jest taki, żeby dzisiaj jeszcze pojechać gdzieś już z miasta. Gdzieś się przemieścić. No i, no i tak, tylko wszystko zależy od tego.
I taki jest plan.
Tak, taki jest plan. Wszystko zależy od tego, kiedy córka wróci do nas.
No. Ale dobrze, niech się, niech się trochę dobrze pobawi też.
No właśnie.
Nie tylko w towarzystwie starych ludzi.
No, a my jesteśmy, słuchajcie, w centrum Kreuzlingen, można powiedzieć. I zobaczcie, dosłownie tam za mną jest taka brama i tam jest ulica główna.
A to jest kampus. To jest...
I tu jest kampus. I wchodzi się w bramę i jest się w takich o, w takim parku fajnym. Mega, nie?
No, super. Super. I to jest trochę chłodniej, bo tam szliśmy tą ulicą.
Mhm.
Ja mówię, Jezus, ale jaka patelnia. No i mówię, dobra, skręcamy tu. Skręciliśmy tutaj i nagle taki, wiecie, chłodek i taka rzeź, rzeźkość.
Mhm.
Bardziej, że tutaj podlewają cały czas trawniki, więc też ta woda gdzieś tak fajnie chłodzi, dokładnie.
Chłodzi, nie?
Więc idziemy sobie pospacerować po ładnych miejscach teraz, takich bardziej z roślinnością niż z budynkami.
Dokładnie tak, jak Magda powiedziała.
O, i nas poklepali!
Ale tutaj chlapie. No teraz to już jest zupełnie chłodniej.
Tak.
<laughs> Dobra, to idźmy teraz, tu jest jakaś brama. Może wejdziemy tam.
No właśnie, tak, idziemy tu.
Dobra, idziemy tu. A dzisiaj na obiad ryż a la Magdalena, tak?
Tak.
Stoimy w takim fajnym miejscu. Zaraz pokażemy wam więcej, co tutaj fajnego się znajduje. Ale tymczasem Magda zadecydowała, że musimy zjeść obiad. Więc, więc będziemy jeść obiad. Takie pyszności Magda zrobiła.
Taki pomysł własny. Mieszanka wszystkiego, co tam znalazłam w skrytkach.
Pomysł własny. <laughs> A skrytek mamy dużo.
Dokładnie.
Także dużo Magda znalazła.
Także zaglądałam, zaglądałam i widzicie, takie coś wyszło.
No pyszności. To my teraz zjemy obiadek i za chwilę pokażemy, co tu fajnego jest dookoła. Prawda, nagrywasz?
Ja zrobiłam obiadek.
Niech cały świat widzi, że ja myję naczynia.
No ja zrobiłam obiadek, mąż zmywa, a córka się relaksuje. Ale powiedziała, że naczynia włoży potem do, do szafek, także spoko, podział ról jest okej.
Każdy ma swoje zadania tutaj, na tej przestrzeni.
Tak jest. Na obiekcie.
Na obiekcie, tak.
A ja wam pokażę, gdzie jesteśmy. Stoimy przy takim moście, który do złudzenia, a właściwie nawet nie do złudzenia, tylko dokładnie wygląda jak te amerykańskie mosty, które widzieliśmy. Tutaj już za, za gałęzi wyskoczy zaraz. I tu jest mnóstwo ścieżek spacerowych. Jest rzeka. Jest naprawdę bardzo ładnie i urokliwie.
No a most wygląda, zobaczcie, tak. I my będziemy mieli za zadanie przez niego przejechać. Ja myślę, że damy radę. Generalnie sytuacja wygląda tak, że w tym miejscu była kładka. I niestety co, co roku jakby ta kładka znikała z powierzchni ziemi z racji wody, która płynęła. I w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku zdecydowano o budowie tego mostu. No i teraz zobaczcie, jak ładnie tyle lat wytrzymał. Teraz sprawdzimy jego wytrzymałość pod względem przejazdu naszym samochodem. A tu jeszcze chciałam wam pokazać, jak ładnie jest w okolicy. Tutaj jest właśnie wody troszeczkę płynie. Troszeczkę płynie. To znaczy rzeka jest. Ale tutaj jest jeszcze ładniej. Tutaj są takie fajne miejsca przystosowane do ognisk, także można sobie przyjechać, zrobić taki właśnie piknik, ognisko rozpalić, spędzić po prostu przyjemnie czas. To jest fajne, to jest super właśnie, jeżeli chodzi o Szwajcarię, że jest mnóstwo takich miejsc przystosowanych. Myśmy widzieli to w yy, tej miejscowości, w której teraz byliśmy, yy, kreuzlingen. O, widzicie? A tutaj kamienie i rzeka. I szum rzeki. A tutaj zaraz dojdę do tego, tam gdzie stoimy też obok nas jest, yy, są trzy te paleniska aż. I tu jest kolejne, także można sobie, wiecie, przyjechać, samochód jest gdzie zaparkować. <coughs> Przepraszam, i zrobić sobie taki elegancki piknik. No i robimy test, czy się zmieścimy. I czy się nie zarwie pod nami. Udało się. Wszystko dobrze, przejechaliśmy i jedziemy dalej.
Wy też już wiecie, dlaczego ta miejscówka jest darmowa, nie? Ciekawe, jak to będzie w nocy, chociaż nie jest tak głośno. Te pociągi tak głośno nie przejeżdżają, więc mam nadzieję, że w nocy będzie ok. Tu nasz samochód, nie widać go. Idziemy spać. Dobranoc. Do następnego razu. Jak dobrze, że my tutaj nie śpimy, tylko jedziemy dalej.